Słuchajcie, drodzy widzowie, pytaliście się na przestrzeni ostatnich kilku dni, czy opłaca się w takim bądź razie kupować, skoro market spadł sobie o 15%. I powiem wam szczerze, że jeżeli już kupiliście jakieś rzeczy, no to moglibyście wyjść na tym fajnie, ponieważ widziałem w komentarzach, że niektórzy z was postawili sobie buy ordery na jakieś rzeczy, kupili je na tych buy orderach ze względu na to, że jest panika. Zazwyczaj jak są spadki, to jest również panika, drodzy widzowie. I prawda też jest taka, że jak już się opłaca kupować, to jak jest panika. Dlaczego opłaca się kupować, jak jest panika? Dlatego, że ludzie wtedy nie myślą logicznie, dlatego, że ludzie często gęsto wystawiają przedmioty i dają się na przykład przekonać na niższą cenę. Co mam na myśli mówiąc, dają się przekonać na niższą cenę? Dla przykładu na flocie macie taką opcję, tylko na przykład macie taką opcję jak bargain, co nie? Możecie dosłownie sobie kliknąć i negocjować z innymi ludźmi. I zazwyczaj jak jest taka panika, to często, gęsto ludzie zgadzają się na takie negocjacje, zgadzają się na te bargainy i jesteście w stanie kupić fajniejszą rzecz po fajniejszej cenie. Druga również rzecz jest też taka, że gracze są troszeczkę wnerwieni na Valve, bo założyć się mogę, i to możecie dać znać w komentarzu, że niektórzy z was robili tak zwany trik. Co mam na myśli mówiąc taki trik? Mam na myśli, że kupowali na przykład jakąś koskę. Przy okazji zapraszam was na CS z mojego refa. Kupowaliście na przykład takie rękawiczki i co? I sprzedawaliście je po tygodniu. I czemu je sprzedawaliście po tygodniu? Bo chcielibyście sobie na przykład kupić jakieś inne totalnie rękawiczki albo kosy, albo inne rzeczy, co nie? I teraz niestety bądź stety nie możecie, bo najlepsze w tym wszystkim było to, że jak już na przykład kupiliście jakieś, powiedzmy tutaj takie rękawiczki, o, na przykład ktoś kupił takie rękawiczki, no musi ktoś być, wiecie, na tym kanale, kto w zasadzie ma budżet na takie rzeczy. Ktoś kupił sobie takie rękawiczki, w późniejszej fazie po tych 7 dniach, o, po 7 dniach, zobaczmy, tu napiszemy, wystawił je na przykład na CS Float, gdzie końcowo dostał ofertę na przykład po 2 dniach i je sprzedał, co nie? I mógł od razu kupić na przykład jeszcze inne rękawiczki za to albo kostkę. Kostka slash rękawiczki. A teraz jest problem, drodzy widzowie, taki, że jak już sobie kupicie jakąś na przykład daną rzecz, albo inaczej, będziecie chcieli sobie sprzedać jakąś daną rzecz, o tutaj, to sam fakt, że będziecie musieli czekać, aż się ona sprzeda, to jest jedno. Ale druga bardzo ważna rzecz do powiedzenia, że będziecie mieli balans w oczekujących środkach. Wiele z Was się właśnie jeszcze pyta, jak to wygląda pod względem kupowania. Czy kupowanie na takich marketach jest bezpieczne? Tak, jest bezpieczne, ale wiąże się z tym, że będziecie musieli czekać 8 dni na większości marketów. Więc wiecie, co to oznacza? Oznacza to, że nie będziecie w stanie sobie kupić jakiejś innej rzeczy przez 8 dni. Więc ludzie najprawdopodobniej będą już kupowali jakiś jeden item, dla przykładu taki motylek, i nim grali często, gęsto. Grali i nie wymieniali po tygodniu. Wydaje mi się, że Valve, wprowadzając ogólnie tę aktualizację, nie przewidziało dużej ilości rzeczy. Z jednej strony ktoś powie, że jest to dobre, że przecież to zabezpiecza market. Według mnie to troszeczkę rujnuje handel pomiędzy graczami, rujnuje możliwość sobie flipowania tymi skinami co tydzień, rujnuje możliwość niczego innego jak kupowania sobie co tydzień innego skina do gry, no bo niektórzy ludzie tak lubią. Sam lubiłem sobie na przykład pograć czymś tydzień i wymienić to na inną rzecz, no bo jest tak fajnie. A teraz nie mamy takiej możliwości. I ogólnie kontynuując w sumie temat główny materiału, czy opłaca się kupować na spadkach, tak, często gęsto opłaca się kupować na spadkach, tylko że musicie mieć z tyłu głowy, że my w zasadzie nie wiemy, kiedy będzie minimalna cena, jak i nie wiemy, kiedy będzie maksymalna cena. Osobiście wychodzę z założenia, że pierwsza najważniejsza rzecz jest taka, Że sprzedajecie po prostu już sobie po trochu, jak to leci w górę, bo wy nie wiecie, kiedy będzie ten, wiecie, pik, a zazwyczaj jak już jest jakiś pik cenowy, to zobaczcie, jak szybko to spada. Dosłownie tutaj sobie spadło, siup w ile? No w tydzień, mniej więcej w kilka dni, nawet nie w tydzień. Tutaj jest 7, 8, 9 i tutaj już widzimy, że jest koło którego, koło 11, no kilka dni później sobie to spada. Tak samo tutaj widzimy, że 15 i myk 22 i po drodze sobie po prostu to zaczęło spadać. A jak już zaczyna sobie spadać, to jest panika i cały market po prostu sobie podupada pod względem ceny. Również też musicie mieć z tyłu głowy, że na te dane, na te statystyki, co tutaj widzicie, skłania się wiele różnych losowych skinów. Dla przykładu widzimy jakąś kosę w StatTraku Shadow Daggersy, Case Harden, które na przestrzeni ostatnich 60 dni poszły sobie w górę o 645%. Czy te statystyki są realne? Wydaje mi się, że być mogą realne, ale najprawdopodobniej po prostu zaszła jakaś manipulacja. Ba, nawet widzimy, że tutaj nic innego jak Glitter Dychy poszedł sobie w górę na ile? Poszedł sobie w górę o 400%, market cap wynosi 17 <laughs> dolarów, jest wystawionych 246. Wydaje mi się, że również te statystyki mogą być lekko zakłamane, no bo jak wejdziecie sobie w nie i sprawdzicie to dokładniej, to widzicie, że mniej więcej cena zaczyna się od 4 centów, no 9, 5, 7, w zależności od strony, więc jest jaka jest sytuacja. No i co? Dajcie w sumie znać w komentarzu, jak wy to oceniacie. Czy byliście chętni na kupowanie i sprzedawanie od razu tych skinków i wymienianie ich tak zwane lub flipowanie? Czy według was opłaca się kupować na spadkach, czy jednak na górkach? Bo ja jestem osobą, która wolałaby kupować na przykład jakby sobie jakieś przedmioty spadły i byłaby panika na rynku, nie jeżeli jakby wiecie, były takie wzrosty, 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 nie wiadomo ile trwające i dlaczego w ogóle aż takie wzrosty są. No i co, jak jeszcze oglądacie ten materiał, zobaczcie w ogóle, jak Simple, popijając sobie wodę, zrobił Ace'a.
Maybe you can put smoke.
No właśnie.
Crossing, crossing.
Prawie, prawie, prawie bardzo fajna runda mu siadła. Szczerze i tak wygrywali 9-4, więc lipy jakieś nie było, co nie? Dajcie znać w komentarzu, jak wy to wszystko oceniacie. Jak jeszcze oglądacie ten materiał, zapraszam was do wsparcia kanału, gdzie macie masę dodatkowych materiałów dla wspierających z dodatkowymi analizami oraz na Discordzika, gdzie macie konkursik na 20 polskich złotych, co nie 20 polskich pelenów. Jednakże pamiętajcie o komentarzach i łapkach pod materiałami, bo wiele z was tego nie zostawia i później muszę losować dalej. Miłego dnia wam życzę, widzowie, trzymajcie się, no i cześć.